Cześć, witajcie, ja jestem ziomalek6000, a ze mną jest mój kolega Minecraft Misja.
Minecraft Mister Dryży. Cześć, mój drogi kolego.
Cześć.
Gujonie.
Gujon się odezwał.
No dobra, daj mi te drzewko, to ja sobie zrobię crafting table'a.
Rób crafting.
No tak robię crafting table'a.
To rób. Ja zaraz cobble generator, boże, cobblestone generator zrobię.
Table'a. Tak.
Poszczekaj. <laughs>
Bardzo fajny cobblestone. A ty umiesz w ogóle robić cobblestone? Ja ci dam. Ja ci dam wiewierka.
Dawaj, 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 dawaj.
Dałem ci wiewierka.
Ludzie.
A ty umiesz? Nie zwalisz?
Umiem. Gdzie mam zrobić?
Byle gdzie, żeby był. Ja tutaj poczekam sobie w oczekiwaniu na oczekiwane sadzonki.
No, dobra. Poczekaj na oczekiwane sadzonki. A teraz zwalę, to zwalę na ciebie.
Dlaczego?
<laughs> Nie wiem.
To ty zwalisz.
Tak działa! Dobra.
Skąd wiesz?
Skąd mam to wiedzieć?
No to wy...
Co? Dobra.
Zróbmy...
Czekaj, bo to tutaj trzeba kilowa zrobić.
No, gilowa. Gilotynę trzeba zrobić.
Zgatuję, że trzeba... Zgatuję, Boże. Dobra, nieważne.
Ui! O Jezus Maria, <laughs> spadłem tutaj.
Drewno? Masz jakieś drewno przy sobie?
Nie. Jestem czysty jak łza.
To dobrze.
Czysty jak łza. Weź poczekaj, czekaj, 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 bo ja sprawdzę, jak ta wyspa od dołu wygląda.
Dobra, dobra.
Nie mam żadnych itemów.
Okej. Ja robię kilof i biorę kobla.
A wiesz, co ci powiem? A wiesz, co ci powiem?
Co?
Odwróć się do mnie. Na dole jest bedrock.
Wiem.
Ale na samym dole jest jeden taki bedrock.
Odsuń się!
Debil. Jak to zwalisz, to jesteś debilem.
Lol, na drugą stronę.
Jest!
Zostaw! Mój!
Oj, oj, oj. Jezu, a jak to zwalisz, to jesteś debilem.
No lol, z jednej strony kopię i na drugą spadam. No to chyba wiem. Wow! Ile masz kobla?
<laughs> Dwa.
No to... <laughs>
Ja jestem zbieraczem kobla.
W skrzyni są dwa patyczki.
<laughs> Chociaż go nie kopię.
Oj, sorry. Idź sobie zrób kilofa kamiennego. A ja coś zrobię. Idę po skrzynkę.
Kupę! Kupę zrobisz.
Nie rób kupy. Idę po skrzynkę. A my już wiemy, że tutaj jest skrzynka. No kto by nie oglądał. Jej! 5 nasionków. Nasionków.
Ile?
Lol. No 5. Tutaj była skrzynia. Tu. Ej, skrzynię zabieram się. Sio.
Pomóż mi. Ej! No co za...
No co, sorry, ale chciałem się zażartować.
Czekaj, trzeba tutaj zakablować.
No tak, idź.
A nie, czekaj.
No Jezus Maria! Przepraszam, znów postawiłem.
Nie Mariuj.
Znów postawiłem nad tobą.
Nie Mariuj.
A ja już mam kilofa, jakby co, to ja kopię.
No to dobrze. Czekaj, bo ja tutaj kopię te cegiełki, przydadzą nam się na coś. Nie wiem na co, ale się przydadzą.
No, ja z grzybkiem 90 kręciłem ten.
Co?
Sama bądź cicho. Kręciłem sobie Skyblocka i też taki podobny generator kobla zrobiłem.
No to generator cobblestone'a to tam jakieś super nowości strasznie nie muszą być. Lawa.
No ja już mam 12 kobla.
No. A ja mam 16 slabów. 18.
16 staków?
Zrobiłem krzyż. No idź, człowieku, idź.
Z czego? Z dirta?
Nieważne. Dobra, mamy podwójną skrzynkę. O, dirt, super. Odłożę slaby i nasionka.
Weź, ale musimy tam iść, bo ja nawet oglądałam, jak oni tutaj iszli.
Gdzie ty jesteś?
Bremu z kim?
Gdzie musimy iść?
Kim to kręci?
A, tam, dobra.
Tam, a z kim?
Daj mi kobla.
17 mam, ale to chyba nie starczy.
Dawaj.
Kupię sobie jeszcze do 20.
No dobra, to kop.
3, 3.
Kop może nie kop.
No to już. Dobra, 20 mam.
No to daj, daj, ja zrobię.
No tak wysypało po jednym.
Nażygał kobla. <laughs> Dobra.
Dobra. A dlaczego sobie nie kupisz premki? Bo ja mam premkę i mam fajnego skina z dziurą w zębie.
Może sobie kupię.
No to czekaj, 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 czekaj. A ty jeszcze tu... Krzywo robisz ten most. Krzywo robisz ten most. A nie, bo ja pokopię jeszcze kobla.
Oj, oj tam. Ui, jestem.
Subskrybuj, bo ja też jestem na YouTubie. To subskrybujcie mój kanał. Sztywniaki jedne.
Link w opisie. Dobra.
O, fajnie, fajnie. Będę miał suby. Ja też live'ów będę robił i splitem z Master
Ile masz filmów?
0.
<laughs>
No naprawdę mam 0 filmów.
Ja mam jeden. Teraz będzie drugi.
Tak.
O, sorry.
Auć!
Sorry, sorry, sorry.
Ty!
Sorry!
Ty! To cię dorobię jeszcze, mam 10 kobla, to chyba mi starczy, nie?
No to zrób podwójny most.
2, 3. Kurde. Muszę nie biegać.
No ale już dokończyłem, już nie do końca. Co ty tworzysz?
Patrz.
Żeby nikt nie spadł.
No. Nie tak, człowieku.
Żartuję. No, ja tutaj sobie robię takie coś.
To gówno rozwal.
Au.
O.
Weź się tepłeś?
To rozwal.
Weź, bo ja tutaj... Idź tam pokop kobla.
No dobra, dobra, dobra.
A ja tutaj wbijam. O.
To skop tą glinę, tylko na co tam glina? To jest...
Nie wiem, ale jak oglądałem, to tutaj było strasznie dużo potworów.
Mhm. O Boże, noc się robi.
Wlazłem na górę.
Spoko. Czekaj, ile mamy nici? Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery, cztery, trzy. Starczy na jedno łóżko, to ja robię. Okej?
Na jedno.
No na jedno, no a ile chciałeś? Dobra.
Na 100 milionów tysięcy.
Dobra, cicho. Robię. Boże.
A nawet jak zacznie pół serwera, to i tak będzie ten.
Posuń się. Okej.
Ale weź.
Ja idę. No co za...
Ha!
Dobra, to ty... Ciekawe, czy się zrobi dzień.
No tak na mnie patrzysz, no i nie wiem, czy się zrobi dzień w końcu.
Wiesz co? Ty wyjdź z serwera, a ja pójdę spać, okej? No to wyłaź.
Dobra, ale...
Poczekaj chwilę. Nie widzieliście, kto był na czacie, nie widzieliście. No, wbijaj.
No. No ja dla Civil Zera to specjalnie zrobiłem. Dlaczego ty patrzysz się na tam?
Słucham?
A tutaj są jakieś płonące... Nie, nie Kaju, nie.
Hiper.
Weź, bo ja tutaj muszę rozwalić to. Ej, zrób dla mnie... Ile masz kobla?
2.
2. A to daj, łopatę sobie zrobię. Żeby rozwalić te... Nie, daj mi jedno.
Aj!
Daj mi jedno.
O, wiem, co ja zrobię, tylko... Kurde, mamy tylko jedno wiaderko wody. A ja zrobię nieskończone źródełko wody.
No to nie ma.
Ty patrz, bo zaraz odcinek kończymy, a co my zrobiliśmy? Nic. Porób coś jeszcze szybko.
Kupę. Kupę zrobiliśmy.
Dobra, to może nie, ale rób coś. Co zrobiliśmy?
Dobra, to ja
Generator cobblestone'a, łóżko i przejście do tamtej kuli.
To dużo.
Zdążysz w 3 minuty skopać tam ten gravel?
No jeszcze... O! Skrzynia!
Co w niej?
Trollu.
Nie bierz nic, nie bierz nic.
Pochodnia, sadzonka jakaś. Sadzonka dżunglowa, sadzonka... Czegoś tam, coś sobie obsydian 2.
Nie bierz, nie bierz, nie bierz, nie bierz! Wypadł.
A.
Okej, to ja to wszystko biorę ze sobą. Idę do skrzyni. Odnieść to.
Dobra, ja tutaj to wszystko rozkopuję.
O Jezu, prawie spadłem. Jezu. Saplinga to, pochodnia.
Muszę stracić.
Ej, mogę zjeść jabłko, bo jestem głodny na 4.
Ja mam na 2,5.
No to ja jem.
No ale no, to będzie część pierwsza. Będzie część pierwsza, potem zrobimy przerwę i coś tam pomyślimy, co będziemy mogli zrobić w drugim odcinku i będzie część druga. To łatwe.
Nagrywamy odcinek po odcinku, bo nam się chce grać. Nie?
Tak. We are Minecraft. We are Minecrafters.
Mamy jeszcze...
A wiesz, że Dżeba bolą... Przed chwilą właziłem na Minecraft.net i Dżeba bolą nogi po godzinie grania w piłkę.
Lol. Dobra. Mamy jeszcze minutę i 50 sekund.
No lol. I minuta, 5 sekund. A ja jestem głodny na 3.
Ja teraz jestem głodny na 2.
3, na 3.
To zjedz sobie... Nie, melona nie ruszaj! Farmę się zrobi melonu.
Melon! This is melon.
Zostaw. Zrobi się farmę melonów. Zostaw. Nie, ja robię farmę.
Oddawaj! Jestem głodny. Jestem głodny.
Zjedz grzybka. Zupę grzybową, ale nie, to trzeba też farmę zrobić. Patrz, wszystko do farmy, no co za...
Nie.
<clears throat>
Myślę, myślę, myślę jak Godyk Brydek.
Cicho.
Nie to wszystko, ale to wszystko.
Czekaj, co ja zdążę zrobić? Zdążę zrobić motykę.
Ja wszystko tak, weź, bo ja tutaj mam
Cicho, cicho.
staka tej okrągłej szarej wełny.
Spoko, masz patyczki?
Mam dwa.
To dawaj.
Mam
Daj dwa patyki, szybko, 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 szybko.
ekstremalne sportowe patyczki.
Szybko, zdążę zrobić motykę, zaorać pole, położyć i kończymy odcinek.
Tak.
Tak?
A skąd to urosło na 4? Na 3, jak wcześniej to było na 2.
Nie wiem, człowieku, nie pytaj się mnie.
Albo i na 1.
Okej, to na dzisiaj to był koniec. On żyga mnie tutaj gliną. W przyszłym odcinku zrobimy coś.
Dobra, no kończę.
Dobra, to trzymajcie się i cześć.
No czekaj!